Wielebni księża, tak dostojne grono profesorskie, drodzy uczestnicy naszej Międzynarodowej Konferencji Naukowej Unia Brzeska zwodniczą iluzją Zjednoczenia Chrześcijan Wschodu i Zachodu. Mam ogromny zaszczyt powitać Was wszystkich na naszej konferencji, gdzie będziemy przez 2 dni analizować, myślę, że na najlepszym poziomie naukowym, wydarzenia kontrowersyjne dla struktur eklezjalnych związane z problemem Unii Kościelnych. Kościół prawosławny przez wieki trwa w nauce Chrystusa, świadcząc o trójjedynym Bogu. I wyznawanie prawdziwej wiary było i ciągle jest powodem prześladowań. Tak to będzie do końca istnienia świata. Trwanie świętej tradycji nie jest do pogodzenia z akceptacją unijnego modelu pojednania chrześcijańskiego Wschodu z chrześcijańskim Zachodem. Pamięć o tych trudnych doświadczeniach z przeszłości bardzo często przyczynia się do tego, że my, prawosławni chrześcijanie, bardzo uważnie przypatrujemy się intencjom i propozycjom dzisiejszych czasów, kiedy karty historii średniowiecza bądź okresu międzywojennego minionego stulecia nas jeszcze niestety niczego nie nauczyły. Unie kościelne, gdyż to jest zasadniczy temat naszej dzisiejszej konferencji, zamiast zrozumienia, zgody i szacunku, niestety przyczyniły się do nieporozumień, agresji, lekceważenia, a nawet przelewu krwi. To oznacza, że wynikają nie z działania Ducha Bożego. W związku z tym nie może być dokonana recepcja przez Kościół prawosławny tych zaszłości historycznych dla nas wszystkich. Musimy pamiętać, że wszelkim próbom wprowadzeniu modelu uniatyzmu przyświecały jedynie cele świeckie, a nie cele duchowe. Przygotowując się do dzisiejszego przedsięwzięcia naukowego naszej konferencji, w materiałach wydrukowanych użyliśmy dwóch kolorów. Zieleń to jest kolor nadziei.
Z czym związana była chrześcijańska tradycja łacińska. Czerwień na tym roll-upie, plakacie, to przelana krew, która była konsekwencją działań, zmagań unijnych. Nasza międzynarodowa konferencja Unia Brzeska zwodniczą iluzją zjednoczenia chrześcijan Wschodu i Zachodu jest zapewne tego rodzaju inicjatywą naukową w skali ogólnoświatowej. Chociaż temat konferencji wydaje się bardzo kontrowersyjnym, to oznacza, że my jako społeczność prezentująca swój poziom intelektualny powinniśmy na faktach historycznych, nawet tych kontrowersyjnych, dawać sobie dobrą ocenę przeszłości. Krytyczna refleksja nad Unią Brzeską jest niezbędna dla relacji między Kościołem prawosławnym i Kościołem rzymskokatolickim, ale również w szerszej perspektywie, jak społecznej, tak i politycznej. Mamy nadzieję, że nasze przedsięwzięcie naukowe przyczyni się również do otwartego, szczerego i pogłębionego dialogu na temat uniatyzmu. Problem uniatyzmu jest bardzo złożoną i zawisłą kwestią historyczną. Uniwersytety powstały przede wszystkim po to, aby rozważać i rozstrzygać kwestie trudne i złożone. To bardzo wymowne, że dzisiaj integrujemy się na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i gościnnie jako współorganizator naszej konferencji przyjmuje nas Wydział Politologii i Dziennikarstwa. Pragnę za tą otwartość wyrazić serdeczną wdzięczność pani profesor Iwonie Hofman, pani dyrektor Instytutu Nauk o Komunikacji Społecznej i Mediach. Z całego serca, pani profesor, dziękujemy. Słowa wdzięczności kierujemy pod adresem Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie. Dla wielu z nas tutaj zebranych jest naszą alma mater. Za otwartość i współorganizację naszej konferencji naukowej serdecznie dziękuję i jednocześnie bardzo gorąco i serdecznie witam Jego Magnificencję, księdza profesora Jerzego Pańkowskiego, rektora Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej wraz z dostojnym gronem prelegentów naszej Alma Mater. Jestem wdzięczny bardzo księdzu profesorowi Stefanowi Prużyńskiemu, Dziekanowi Wydziału Teologii Prawosławnej Uniwersytetu w Preszowie, która to uczelnia teologiczna wyraziła otwartość bycia współorganizatorem naszego międzynarodowego przedsięwzięcia naukowego. Jestem bezgranicznie wdzięczny wszystkim zaangażowanym w organizację dzisiejszej konferencji, że chcieliście być z nami, tworząc komitet honorowy, komitet naukowy, a także komitet organizacyjny. Słowa wdzięczności pragnę skierować pod adresem Ministerstwa Edukacji i Nauki, gdyż zawdzięczając środkom finansowym z programu Doskonała Nauka wsparcie konferencji naukowych, my dzisiaj możemy wspólnie być uczestnikami tak istotnego i znaczącego dla Kościoła Prawosławnego przedsięwzięcia naukowego. Dziękuję wszystkim prelegentom, którzy zechcieli przyjąć nasze zaproszenie i być z nami, dzieląc się swoim bogatym dorobkiem naukowym. Pozdrawiam w sposób szczególny naszych dostojnych gości z zagranicy, Rumunii, Serbii, Słowacji, Ukrainy, a miło nam, że jest z nami przedstawiciel amerykańskiej Cerkwi Prawosławnej, ksiądz profesor Arkadiusz Mironko, profesor Uniwersytetu Indiana, w imieniu którego witam wszystkich zagranicznych i naszych ojczyźnianych prelegentów. Dziękuję z całego serca księdzu doktorowi Andrzejowi Konachowiczowi, dyrektorowi Lubelskiego Instytutu Kultury Prawosławnej, za zaangażowanie się organizację naszej dzisiejszej Międzynarodowej Konferencji Naukowej. Słowo podziękowania kieruję także dla naszego młodego pokolenia, dla Bractwa Młodzieży Prawosławnej naszej diecezji za zaangażowanie się na zasadzie wolontariatu w przebieg naszej konferencji. Moi drodzy, my jako organizatorzy jesteśmy dowartościowani dzisiaj, że tak liczne grono uczestników jest obecnych tutaj w naszej uniwersyteckiej auli. Serdecznie witam i dziękuję za obecność duchowieństwu, a także wszystkim uczestnikom naszego naukowego spotkania. Teraz poproszę o zabranie głosu współorganizatora naszej konferencji, jego magnificencję, księdza profesora Jerzego Pańkowskiego, rektora Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej.
Ekscelencje, szanowni Państwo, czcigodni kapłani, chciałbym wyrazić ogromną radość z tego tytułu, że Chrześcijańska Akademia Teologiczna jest częścią inspiracji, ale jednocześnie też współorganizatorem dzisiejszej konferencji. Myślę, że ta konferencja, o której mówił ksiądz arcybiskup, dotyka problemu niezwykle wrażliwego, trudnego, a o takich problemach trzeba mówić także w kontekście wszystkiego tego, co dzieje się wokół nas w obecnej epoce. Mam na myśli ten niepokój, wojnę, a także wiele problemów na płaszczyźnie również i religijnej, ze szczególnym uwzględnieniem światowego prawosławia. Dlaczego jest warto mówić o trudnych kwestiach, a do takich z pewnością należy Unia Brzeska? Dlatego, że jedność kościołów, generalnie jedność przyświeca każdemu społeczeństwu. I Kościół, który zawsze nazywa się jednym Kościołem, musi mówić o podziałach wewnątrz Kościoła. Tu jest sprzeczność sama w sobie. I wydawałoby się, że inicjatywa, historyczna inicjatywa związana z Unią Brzeską miałaby ten problem, bardzo ważny i nurtujący problem rozwiązać, a go nie rozwiązała, a tym bardziej utrudniła, zagmatwała i spowodowała, że tyle wieków później Unia wcale nie stała się tylko i wyłącznie wydarzeniem historycznym, ale jest nadal nurtującym wielu chrześcijan poważnym problemem. Problemem, który nie tylko należy zdefiniować jako problem, ale problemem, który uniemożliwia bliższy dialog, uniemożliwia pojednanie i uniemożliwia także obiektywną dyskusję na temat jakości dialogu ekumenicznego, a także jego przyszłych perspektyw. Bardzo się cieszę, że na tej konferencji porozmawiamy o Unii Brzeskiej w wielu aspektach. Cieszę się, że na pierwszym planie i na pierwszym miejscu jest ten aspekt teologiczno-kanoniczny, bo od tego powinniśmy rozpocząć, a mianowicie, czy Unia Brzeska odpowiada na pragnienie i odpowiada na zawołanie Jezusa Chrystusa, aby wszyscy byli jedno.
Ponieważ nie jest to jednak tylko i wyłącznie kwestia teologiczno-kanoniczna, trzeba spojrzeć na Unię Brzeską także z perspektywy historycznej. I tutaj obiektywna ocena historyczna, brak ahistoryzmu spowoduje, że zobaczymy, jakie były przyczyny, ale też i konsekwencje zawarcia Unii Brzeskiej. No i trzeci wymiar, o którym nie możemy nie mówić, wymiar, który jest cały czas obecny, to jest ten wymiar polityczny. I wiemy, że kiedy w życie Kościoła, kiedy w życie chrześcijan konkretnie wkradała się polityka, wtedy zawsze było bardzo trudno rozwiązywać jakiekolwiek problemy drogą dialogu. Dlatego te trzy aspekty, one pokażą nam, jak bardzo właśnie była zwodniczą iluzją Unia Brzeska, ponieważ nie przyniosła przez tyle wieków oczekiwanych plonów, a także nie przyniosła oczekiwanych rezultatów dla wszystkich chrześcijan. Bardzo dziękuję Wasza Ekscelencjo za możliwość i zabrania głosu, ale także za to, że Chrześcijańska Akademia Teologiczna, pracownicy której z różnych sekcji, sekcji ewangelickiej, sekcji prawosławnej, są dzisiaj także prelegentami i uczestnikami tej konferencji. Bardzo się cieszę, że ta konferencja ma wymiar międzynarodowy i co bardzo ważne, że odbywa się także w renomowanej, znanej uczelni lubelskiej, która znana jest nie tylko w naszym kraju, ale także poza jego granicami. Bardzo dziękuję i życzę wszystkim interesującej konferencji jak najlepszych wrażeń i refleksji naukowych i życzę także, aby ta konferencja wniosła wiele dobrego w obalenie wielu, wielu niepotrzebnych mitów i stereotypów, które powodują, że ten dialog ekumeniczny jest tak trudny i czasami zamiast się rozwijać, niestety się cofa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, ekscelencja. Teraz poprosiłbym jeszcze kolejnego współorganizatora naszej konferencji, gościa zagranicznego, księdza profesora Stefana Prużyńskiego, dziekana Wydziału Teologii Prawosławnej Uniwersytetu w Preszowie. Ja myślę, że Słowacy posługują się językiem słowiańskim, to nie potrzeba będzie tłumaczenia może.
Vaše Vysokopreosviaštenstvo, drahý vladyka Avel, Vaše Vysokopreosviaštenstvo, drahý vladyka Georgij, Vaše Preosviaštenstvo, drahý vladyka Varsonofi, не знаю, здесь, да, здесь он. Владыка Паисий, наверное, еще не доехал, мне кажется, но тоже его сердечно поздравляю. Ваше Высокопреподобия и преподобия, достойные духовные отцы, дорогая пани Ивона Хофман, профессор и директор Института наук о коммуникации spoločnej i mediach, уважаемые профессора, доценты и доктора. Я спрашивал вчера, как мне приговориться на словацком или на русском. Мне сказали на русском, и простите, я приготовил на русском, если можно так. По-словенски, ну, хорошо. Poviem po slovensky. V prvom rade by som chcel poďakovať jeho vysokopreosviaštenstvu vladykovi Avelovi za pozvanie na túto konferenciu zasvetenú otázke Brestskej únie ako živej ilúzie zjednotenia kresťanov východu a západu. Z úst veľkých odborníkov na cirkevnú históriu a pravoslavnú teológiu budeme počuť veľmi hodnotné analýzy príčin a dôsledkov Brestskej únie aj všeobecne každej cirkevnej únie, ktorá neprináša zjednotenie, ale len ešte viacej prehlbuje rozdelenie medzi kresťanmi východu a západu. Som presvedčený, že zjednoteniu by mohlo dôjsť, avšak nie cestou únie, ale úprimného vzájomného spoznávania, priateľstva, spolupráce, úcty, pomoci a seriózneho teologického dialogu. Zjednoteniu nemôže pomôcť ani nátlak, ani lesť, ani politika, ani peniaze, ani prázdne stretnutia, kde sa hovorí o všetkom možnom, len nie o teológii. Bez toho, aby sa z oboch stran, zo západu aj východu, začalo budovať úprimné a nepokrytecké priateľstvo, nemôže dôjsť k vzájomnému ľudskému zblíženiu a duchovnému spoznaniu. A bez snahy o úprimnú a naozaj hlbokú a odbornú analýzu vzájomných dogmatických rozdielov nemôže nikdy dôjsť k duchovnému zblíženiu a pochopeniu.
V diele zjednotenia kresťanov v dnešnom svete nám pomôže iba pokora, láska, pokánie a hlboké poznanie kresťanskej viery a duchovnosti, nielen v duchovnej, ale aj v praktickej rovine. Je potrebné žiť naozaj pravdivým, zdravým, evanjeliovým duchovným životom, ktorý jediný nás môže priviesť k tesnému a bytostnému spoločenstvu v Christovi vo Svätom Duchu. Pri tejto príležitosti by som chcel poďakovať za veľkú pomoc, ktorú prejavili a prejavujú aj dodnes duchovné školy v Poľsku a ktorú nám preukázali aj pri poslednej akreditácii Pravoslavnej bohosloveckej fakulty Prešovskej univerzity. Obzvlášť chcem poďakovať profesorovi Antoniovi Mironovičovi z Bialystockej univerzity. Chcem poďakovať dekanovi profesorovi Jeržimu Ostapčukovi z Kresťanskej akadémie vo Varšave, ktorý sa ako členovia komisii pre posúdenie kvality Pravoslavnej bohosloveckej fakulty v odbore teológia veľmi podieľali svojim posudkom na úspešnej akreditácii našej fakulty v prvom stupni akreditácie v tomto roku. Verím, že naša spolupráca sa bude úspešne rozvíjať aj ďalej v budúcnosti pre dobro našich duchovných škôl a miestnych pravoslavných cirkví v Poľsku aj na Slovensku. Je veľa profesorov, docentov, ktorí v rámci Erasmu prichádzajú do Opole, do Rzeszowa, do Krakova, do Varšavy aj do Bialystoku. S veľkou radosťou a úctou spomínam na veľmi kvalitných, hodnotných absolventov našej fakulty, ktorí pochádzali z Poľska. Boli to také významné duchovné osobnosti ako jeho vysokopreosviatenosť doktor Paisij Martyňuk, doktor filozofie, pravoslavný arcibiskup Přemský Gorlický, ktorý u nás absolvoval i magisterské štúdium, i doktorandské štúdium. I do dneska veľmi tesne spolupracuje s našou fakultou a ktorý bol môj spolužiak v jednej triede fakulty. Sme sedeli v jednej lavici. Ďalej protojerej Roman Dubec, direktor eparchiálneho centra pravoslavnej kultúry v Gorliciach a jeho matuška. Protojerej magister Ľubomír Vorhač, správca pravoslavnej cirkevnej obce v meste Legnica. Protojerej magister Jan Kot, správca pravoslavnej cirkevnej obce v Hrubiešove, ktorý je aj teraz tu prítomný a ktorého som po, ja neviem, skoro po 30 rokoch stretol veľmi rád a veľmi sa tomu teším a stále je tá blízkosť medzi nami duchovná veľmi intenzívna. Takisto našim absolventom bol aj v blahej pamäti zosnulý otec Tomáš Levčuk, ktorý tragicky zomrel a ktorý slúžil v Hajnovke a ktorého matuška bola a je zo Slovenska. Všetci títo absolventi a mnohí ďalší študenti z Poľska svojim štúdiom na Slovensku zanechali nezmazateľnú stopu v dejinách a rozvoji našej bohosloveckej fakulty a pravoslavnej cirkvi na Slovensku. Boli to aktívni študenti, ktorí sa zapájali aj do vedeckej činnosti, aj do speváckych zborov, aj cirkevného života. Zostáva len veriť, že naša vzájomná spolupráca medzi našimi cirkvami aj duchovnými školami sa bude v budúcnosti len stále viac a viacej rozvíjať. Na záver mi dovolte zaželať všetkým organizátorom a účastníkom konferencie v Lubline Božie blahoslovenie, úspešný priebeh tohto významného vedeckého, duchovného a hlavne Bohu milého podujatia, nielen pre rozvoj teologického poznania, ale aj pre rozvoj našich osobných vzťahov a kontaktov v spoločenstve viery nášho Spasiteľa Isusa Christa, ktorému nech bude všetka sláva, česť aj poklona na veky vekov. Amen. Ďakujem za pozornosť.
No i teraz pora na gospodarza. Bardzo serdecznie prosilibyśmy do głosu panią profesor, doktor habilitowaną Iwonę Hofman, dyrektora Instytutu Nauk o Komunikacji Społecznej i Mediach Wydziału Politologii i Dziennikarstwa naszego Lubelskiego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Ich Ekscelencje, szanowni rektorzy, dziekani, wielce szanowni goście Międzynarodowej Konferencji, której mamy być zaszczyt współorganizatorami. Pragnę powitać Państwa najserdeczniej w imieniu władz Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa, Wydziału Politologii i Dziennikarstwa UMCS, ale także władz naszej uczelni w nowej siedzibie, w której po raz pierwszy organizujemy wspólnie konferencję. Fakt zaproszenia do jej organizacji Wydziału Politologii i Dziennikarstwa wynika z wieloletniej współpracy z Jego Ekscelencją Najprzewielebniejszym Ablem. Mamy zaszczyt organizować konferencje, podejmować wspólne inicjatywy po raz kolejny.
Wyrażam wielki szacunek Ekscelencji za podjęcie inicjatywy w postaci międzynarodowej konferencji poświęconej tak ważnej problematyce. Myślę, że uczelnia jest najlepszym miejscem do podejmowania wszystkich prób wyjaśnienia problematyki związanej z Unią Brzeską. Ta przestrzeń, którą daje konferencja, to jest przestrzeń obiektywnych dyskusji na temat problematyki związanej z Unią Brzeską, na temat problematyki związanej z współdziałaniem, z szansami porozumienia różnych religii. Muszę powiedzieć, że zajmując się komunikacją społeczną i mediach, zwracam uwagę przede wszystkim na interdyscyplinarny walor tej konferencji. To jest poruszenie różnych aspektów związanych z historią i oddziaływaniem faktu Unii Brzeskiej. Chcę też powiedzieć, że bardzo istotne są te zagadnienia, które kierują naszą uwagę na pojednanie, porozumienie i dialog. Myślę, że dialog międzykulturowy, międzyreligijny, dialog międzynarodowy jest szansą nie tylko dla badaczy, jest szansą dla wszystkich ludzi na osiągnięcie porozumienia w obliczu tak dramatycznych wydarzeń, jakich doświadczamy od kilku lat. Myślę, że zanik dialogu międzykulturowego i międzyreligijnego jest jedną z ważniejszych przyczyn polaryzacji opinii publicznej, polaryzacji opinii społecznej. Z tym większą radością przyjmuję Państwa dzisiaj na Wydziale Politologii i Dziennikarstwa, życząc udanych obrad, życząc obiektywnych wniosków. Wyrażam przekonanie, że ta konferencja będzie stanowiła wspaniałą płaszczyznę do analizy problematyki tytułowej. Jednocześnie pragnę przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia od magnificencji rektora UMCS, profesora Radosława Dobrowolskiego, który nieobecny dzisiaj, a usprawiedliwiony faktem uczestnictwa w tradycyjnych uroczystościach przed 1 listopada uczelnianych, uroczystościach związanych z odwiedzaniem grobów osób, które odeszły z naszej społeczności w ostatnich latach. Prosi o to, aby pozdrowić Państwa najserdeczniej i przyłącza się do życzeń jak najlepszych obrad i jak najlepszego pobytu w Lublinie.
Tym samym myślę, że przez organizację tej konferencji i sposób rozstrzygania problemów zawartych w jej tytule, współpraca pomiędzy uczelnią a diecezją będzie się pogłębiała. Życzę wszystkiego dobrego z największymi wyrazami szacunku dla Jego Ekscelencji Najprzewielebniejszego.
Dziękuję bardzo, pani profesor. A przy tej sposobności ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować, jakby rozwijając słowa pani profesor, dla prekursora naszych relacji. Jednocześnie chcę podziękować za to, że zechciał pan profesor być członkiem naszego komitetu naukowego konferencji, a mam na myśli pana profesora, doktora habilitowanego Grzegorza Janusza. Dziękuję, panie profesorze. To pan otworzył dla nas drzwi pierwszych relacji. No i pora już rozpocząć nasze rozważania naukowe. Pierwsza sesja: Jedność chrześcijan jako problem teologiczno-kanoniczny. Poproszę bardzo serdecznie pana profesora Krzysztofa Leśniewskiego, kierownika Katedry Teologii Prawosławnej na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, o poprowadzenie naszej pierwszej sesji.